Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym. Standardowo na początku poruszę kilka kwestii dotyczących kanału, a później przejdziemy do waszych pytań. Pierwsza kwestia to tak, jak będzie wyglądało moje granie i nagrywanie po wprowadzeniu letniej aktualizacji. I tutaj od razu wam powiem, że z pewnością pojawi się masa filmów dotyczących nowych ekspowisk. Myślę, że będę je dodawać tak co dwa trzy dni, no chyba że będzie naprawdę dużo e, łapek w górę i komentarzy, no to kto wie, może nawet codziennie, ale to się zobaczy. Em, Co do grania, myślę, że mój level w końcu zacznie się jakoś tak poruszać, e, bo ten update naprawdę zachęca mnie do gry. I to właściwie nie tylko mnie, to bardzo prawdopodobne, że mój brat znowu zacznie grać. On ma tam sorka, chyba sto czterdzieści któryś level, a więc możliwe będą się pojawiać takie filmy w duecie. Druga kwestia to to, że w poniedziałek wyjeżdżam gdzieś na tydzień, no a więc wiadomo, filmy w tym czasie nie będą się pojawiały, ani też nie będę mógł odpisywać na wasze pytania. Możliwe, że w niedzielę zostawiam jakiś taki lekki zapas filmów, żebyście mieli co oglądać, ale to się naprawdę też zobaczy. No i trzecia mm, kwestia. Mm, wiem, że niektórzy z was tam się zastanawiają, czy by tutaj na przykład nie zacząć na Candy, czy tam... Ale czy to nie będzie wyglądało tak, że na przykład będzie się grało solo i zanim się na przykład nie dogonicie, to minie masa czasu. Um, a więc zastanawiam się nad tym, żeby założyć taką powiedzmy jakby specjalną glidię dla graczy, które um, no, no dla was, na moich widzów, którzy by startowali na Candy. Oczywiście ja bym wam tam jakoś pomógł, załatwił jakieś temki na start. No jakby się zbierały większe grupy, to byśmy powiedzmy robili jakieś questy i tak dalej. Ale ja się po prostu na razie nad tym zastanawiam, po prostu też to będę miał właśnie tydzień, żeby sobie nad tym pomyśleć. Tu jeszcze ja nie wiadomo, nic nie obiecuję, ale kto wie, kto wie, może coś będzie. No i dobra, właściwie, dobra, jeszcze powiedzmy czwarta kwestia, chociaż to już nie takie istotne. Możecie tutaj oczywiście zaobserwować mój domek. Troszkę tu pozmieniałem, e, odkąd ostatnio wam go pokazywałem. No, myślę, że parter wygląda już w miarę przyzwoicie. Pierwsze piętro, no to tak ozdobiłem mniej więcej, żeby nic, żeby nie było, że niczego nie ma. Później się to jakoś poprawi. Trzecie, no też, no praktycznie chyba się nie zmieniło. Dodałem te głowy demona, które mi wyleciały podczas e, hunta. To jeszcze oczywiście będę poprawiał, ale już myślę, że jakimiś rarkami nie będę kombinował ze zwykłymi itemami. No i przechodzimy do waszych pytań. Ehm, tutaj od razu mam nadzieję, że się nie będę mylił oczywiście z nikami. Lord Jackar pyta, jaki był twój najbardziej nubski moment w Tibii? E, jak było takich parę, to możesz opowiedzieć więcej. Żeby nie było mój, to mniej więcej dwa pierwsze tygodnie ekspiłem na królikach, owcach i jeleniach na roku, bo jak zszedłem w jakieś podziemia, to było ciemno, wyszedł szczur i zaczął mnie bić, więc uciekłem z powrotem na górę. Bałem się, że jak zginę, to stracę <laughs> postać. Przez cały ten czas zbierałem e, i zjadałem jagódki, mozolnie rósł mi klub fighting, co jakiś czas sprzedawałem mięso po G P za sztukę, tak wtedy niektórzy kupowali. W końcu kuzyn, patrząc co wyprawiam, zlitował się i pokazał mi podstawy gry. No patrząc na twój, powiedzmy, początek, to mój wygląda <laughs> naprawdę marnie. Ja zaczynałem naprawdę na starej wersji Tibii, już nie pamiętam jakiej. Eee, I pamiętam, że no wiadomo, na początku też się wybijał jakieś tam owieczki, z których expa nie było, ale gdy już poszedłem na szczury, e, kto gdy je zacząłem zabijać, e, to myślałem, że G P wyglądało mi to tak trochę jak, powiedzmy, kukurydza. Zastanawiałem się, czemu nie mogę jej zjeść. A pomyślałem, skoro to jest jakby niejadalna kukurydza, to po co w ogóle to zbierać? A więc wyrzucałem e, wszystkie G P, jakie zdobyłem e, na glebę. Później, gdy straciłem już trochę H P, no wiadomo, jednak szczury trochę biją na pierwszym levelu, um, to sobie pomyślałem, a kurde, jak tu się wyleczyć? No to może padnę, to znowu będę miał full H P. A więc naprawdę dziwnie, jeszcze były różne przypadki, że zacząłem, nie wiem, bić z połamanego miecza, który miał zero ataku, więc jakby biłem e, z pięści i dopiero po jakimś czasie się skapnąłem. I to oczywiście był chyba tam pierwszy dzień, jak w ogóle zacząłem e, grać w Tibie i w ogóle nic nie ogarniałem. E, Szpaku Kun pyta, dlaczego jesteś taki bogaty? <laughs> No do tego oczywiście, że lubię zarabiać i wiem, jak zarabiać. E, oczywiście wiedzą się podzielę w odcinkach, jak zarobić, no ale chęci musicie znaleźć sami. Marek Jurek pyta, czy jak wykonujesz, wykonywałeś questy, to czytasz to, co mają do powiedzenia N P C, zagłębiasz się w fabułę, czy raczej korzystasz ze spoilerów, aby tylko szybciej skończyć zadanie? No powiem tak, w niektórych questach na pewno oczywiście ten się nie zagłębiałem, bo mi się nie chciało, ale no choćby tutaj przykład właśnie jak wprowadzili Oramond. Ja tę misję na początku musiałem po prostu wykonywać no samemu, czytając questlog, co zrobić i tak dalej, bez żadnych spoilerów z innych stron, jeszcze nawet nie wiem, czy takie jeszcze były. I tutaj się zagłębiałem bardziej w tą fabułę, a więc no czasami tak, czasami nie. Jasiok D X pyta, czy wesprzesz swoich widzów grających na Candy? Oczywiście, że tak, zresztą powiedzmy, że teraz e, przed chwilą trochę wspominałem o tym. D J Pacza pyta, elo, mam pytanie po części ocierające się o twoją prywatność, mianowicie masz dwusetny level plus, czym było to okupione, ile zdrowia na tym straciłeś, czy jesteś otyły? <laughs> E, no powiem tak, dwusetny level to nie jest jakiś tam wielki wyczyn, ja go wbijałem na raty i myślę, że gdybym miał siedemsetny level, to by się o takie rzeczy spytać. E, mi do otyłości na pewno, <laughs> kurde, brakuje no naprawdę masy. E, kiedyś to byłem w ogóle chudy, no, zacząłem ćwiczyć, no to teraz myślę, że moja masa jest taka właśnie odpowiednia.
Wojtek Buczyk pyta, chciałbym dowiedzieć się, jak masz ułożony hotkey na Knajcie? To pierwsza rzecz. E, dobra, ja tutaj pokażę, powiem wam tak, powinienem mieć ustawione inaczej, ale zbyt się przyzwyczaiłem. E, zazwyczaj, e, nie wiem, czy ja to dam tak, to sobie możesz się przyjrzeć. Zazwyczaj powinno być tak, że chyba na F dwanaście Ultimate, F jedenaście Mana Potion, a F dziesięć Exura Ico. Później to tam już trochę można kombinować, ale ja się jakoś nie mogłem tego przyzwyczaić, jeszcze pomyślę. Ja po prostu mam tylko Exura Ico, F jeden, F dwa, Mana Potion, to sobie możecie dalej przeczytać Exori Hur, Exori, Exori Ico, Exori Min, Exori Gran, e, Exura Granico, Exura Res, Utura Gran, Might Ring i Ultimate. Czyli po prostu klikam F jeden, F dwa, F jeden, F dwa i czasami walnę jakiś Exori, wyjmując przy okazji lota, em, a F dwanaście po prostu, gdy już tam spadam na niższe H P. Ale to raczej nie ma za wielkiej potrzeby, bo gdy expię na słabych mobach, to Exorico wystarcza, a z druidem mam wsio. E, mam tu jeszcze na shiftach Exani Hur Up, Exani Hur Down, polecam. F trzy to sprawdzam, ile G P sobie zdobyłem. Utori Core na shiftach to może się wydaje, że to trudno się używa, ale ja jakoś daję radę. Zawsze u Tito Tempo korzystam i u Tani Hur. Dalej to chyba nic nie mam specjalnego. Dobra, tutaj co tam było dalej? Gdzie znajdują się dobre ekspowiska dla kilku graczy party z poziomami osiemdziesiąt plus? O, ja tu mógłbym ci wymieniać, kurde, przez godzinę. Tego jest naprawdę masa, szczególnie dla połączenia Knight Druid. Zresztą ostatnio było chyba takie pytanie, no wymienię ci kilka. Eee, właśnie osiemdziesiąt plus. No jakieś Hoseny, no nie wiem, na Zao, e, Hellspawny, na Jalacha, Archiwę, na Grey Island, jakieś Deplingi. Um, no dużo rzeczy, no jakieś behemoty, no niby na hajsu, wiadomo, takie tam różne. I jak dzielić się lotem? No to oczywiście sam już sobie to wybieraj. Mm, ja zazwyczaj robię takie coś. E, mam zaufanie zazwyczaj do graczy, z którymi gram, a więc pytam wszystkich, jakie mieli straty, ile mi poszło potków i tak dalej, mniej więcej na hajs. Pokrywamy najpierw wszystkim straty, a później dzielimy porówno. O ile jest jeszcze co dzielić. <laughs> Em, Jan Kowal pyta, siema, jaki masz, jak myślisz, czy ostatnie newsy Cipsoftu w sprawie terminu ważności voucherów spowodowane są tym, że firma chce w przyszłości zrezygnować z rekom-, rekompensat, e, w postaci voucherów, zamiast tego będą mogli rozdawać Tibia Coinsy, czy są to swego rodzaju przymiarki do wprowadzenia w przyszłości płatnych voucherów za real hajs? Czy dla R P... A, no to najpierw na to powiem. Ja do tych voucherów to najpierw... E, no nie zagłębiałem się w tej sprawie, nie przyglądałem się za bardzo, ale wiem, że jakieś tam terminy będą. Ale do tego zamierzam wykorzystać moje, które już mam. E, powiem tak, jeśli chodzi o to, czy mieliby wprowadzić za real hajs vouchery, myślę, że nie, bo to już by była naprawdę przesada. Już tymi montami za hajs trochę wkurzyli outfitami pozostałych graczy, a takie coś to naprawdę by mogło zepsuć poważnie tą grę, a więc myślę, że czegoś takiego nie będzie. Czy dla R P przydałby się jakiś dodatkowy czar? Jak tak, to co mogłoby to być? Fajnie, jakbyś popytał o jakiś high leveli kumpli, którzy grają R P. Pozdrawiam. Em, Niestety nie zdążyłem spytać żadnych kumpli R P. E, no, powiem wam tak. E, tam do końca nie wiem, no każdy mówi jakby sobie wykombinować tego spela, myślę, że jakaś lepsza masówka. E, bo później są takie właśnie składy czteroosobowe, żeby przyspieszyć expa, bo im więcej profesji, tym lepszy exp. I paladyn później robi powiedzmy tak, tak trochę za takiego blokera, który nie ma za bardzo obrażeń, ale biorą go, bo mają bonus expa. I myślę, że taka lepsza masówka, bo do wybijania solo on by tak nie wybiją masowo przecież, a więc jakby do takiego by mu to nic nie dało, a do takiego party później to by naprawdę pomogło. Maciej Mróz pyta, mam pytanie związane z Oramą, to mianowicie ile głosów można oddawać za dane taski? Wiem tylko, że zebranie pięciu krzaczków jest jeden głos, a co z pozostałymi zadaniami? Jeśli możesz, powiedz, jakie zadania ty robiłeś lub jakie są najbardziej opłacalne. No i tak, krzaczki są na pewno niezłe, ale no takiego Knighta trochę odpadają, bo te minotaury się nie nadają, wiadomo. Poza tym, no może czasami level przeszkadzać albo co tamkolwiek. Ehm, każda misja, z tego co pamiętam, chyba daje jeden punkt, ale mogę się tu mylić. Wiem, że na pewno z tych, co ja robiłem, dają po jeden punkt. E, są różne naprawdę na zabijanie ilości chyba różnych minotaurów, mocniejszych, słabszych, tych rot elementali, ale ja na początku, gdy jeszcze nie wiedziałem za bardzo, jakie są misje, to na początku mm, taka misja była repair, repair, e, na naprawianie takich rzeczy w podziemiach. To było nawet niezłe, powiem tak. Tam tylko golemy czasami chodziły, można było jakoś pozamykać, ale później znalazłem taki sposób, że jakby trzeba było tylko przechodzić jakby przez podziemia, używać takiej machiny od kolorów, e, brać taką miksturę i wracać do N P C, który był dość blisko, i to robiono cały czas, a na początku jeszcze był bóg, który pozwalał przy okazji wykonywać drugą misję, którą wykonywałeś tak naprawdę w innym miejscu. Wystawiałeś maszynę i jej używałeś, miałeś jakiś papier, żeby mu oddać, a je można było użyć w tym samym miejscu, dlatego mi dwa punkty jednocześnie wpadały, ale teraz to tak nie działa, chociaż te zbieranie oczywiście kolorów nadal jest opłacalne. Mm, no i tyle. Kolory, naprawa, korzonki są naprawdę niezłe, ale nie każdy może. No jakieś tam wybijanie e, mobków. E, myślę, że pojawi się jakiś odcinek, co najlepiej wykonywać i jakie są ogólnie te misje, ale zobaczymy. C V So Good pyta, albo siwy. E, jaki jest twój ulubiony mount? E, czekajcie, tu się ruszę w Tibii, bo trochę słabo to jest. A tutaj jeszcze było widać wiadomości dla mnie. Dobra. Na jakim levelu i gdzie... Pff, kurde. Mount. E, z moich to Blazebringer mi się najbardziej podoba i myślę, że ogólnie jest bardzo w porządku. Ale gdybym mógł mieć każdego z tych zwykłych, to myślę, że bym zaczął od Sandstone Scorpiona, bo jest naprawdę fajny i możliwe, że nawet niedługo sobie go załatwię. Ehm, no a z tych płatnych, no to kurde, sam nie wiem. Ten najnowszy jest nawet niezły, tak jakby latająca ryba, czy co to jest w ogóle, nie wiem. To sprawdzam na test serwerze. Na jaki Jaszczu siedemnaście pyta, na jakim levelu i gdzie można dobrze profitować ekiem? Zależy mi na tym, żeby uzbierać sobie na premium scrolla. E, powiem tak, e, na pewno są poradniki oczywiście jak zarobić i Knight od ósmego do setnego, będzie też od setnego do dwusetnego.
Em, no, jeszcze tego nie uwzględniłem, ale na pewno dobrą opcją jest e, robienie tasków na piraty i na nekro, bo za wykonanie takiego naprawdę jest spory zastrzyk gotówki. No i oczywiście jak zarobić tak dalej, tak dalej masy. A więc żeby zarobić na następnego scrolla, myślę, że dobrze mieć chociaż osiemdziesiąty. Em, no, mi to tak. Ale profitować jak? No mam nadzieję, że oczywiście chodziło ci, że jak już masz pierwszego paca, bo na facu to naprawdę ciężko na pacu zarobić. Jan Kowalski pyta, BoleqX, nagraj dwa odcinki, które na pewno zainteresują dużo graczy. Pierwszy, jak zbierać i oddawać głosy na Ramon, to już wspominaliśmy wcześniej, więc to można pominąć. Gdzie expić osiemdziesiąt E z osiemdziesiątym M S-em lub osiemdziesiąt M S i osiemdziesiąt D. Nagrywaj dalej, bo robisz to dobrze, wielkie dzięki. Um, to ja tu powinienem podziękować. <laughs> Um, no na pewno jakieś takie, powiedzmy, połączenia właśnie E K, M S, no może trochę na wyższe level, bo jednak mój brat ma sto czterdzieści. Na takie niższe, no te poradniki robił trochę za to, nie wiem, czy będzie jakaś specjalna forma, bo tak naprawdę nie miałem realizować wszystkie rzeczy, które mi proponujecie, to by serii było z milion. Ale kto wie. Dominik Domek pyta, czy twoim zdaniem Tibia się już pomału kończy? No, pomału to może rzeczywiście, ale ile ona już ma z dwadzieścia lat i jakoś się nadal w miarę trzyma, a więc no na pewno nie będzie czegoś takiego, że nagle łup i nie ma e, Tibii. GetLow kropka p l pyta, jakie powinny być poziomy skilli M-levela na dany level dla różnych profesji, bo na forach nie ma nigdzie rzetelnych informacji. E, myślę, że no tutaj jakby każdy właśnie chce tak sprawić, żeby mieć odpowiedni skill na swój level, ale powiem tak, jak dajesz radę expić w miarę przyzwoicie, to i tak jest, to oznacza, że po prostu skill jest wystarczający. Tutaj taki przedział, nie wiem, czy kiedyś pojawi się taki odcinek z przedziałami, ale powiem ci tak, na pewno nie zmuszę się do takiego skillowania, że o, muszę się naskillować na maksymalny skill, bo tak się opłaca, bo może ci się po prostu znudzić gra, ale jedno jest pewne, skillowanie się opłaca zawsze. To ci się zwróci, nieważne czy skillujesz na ósmym czy na setnym levelu. Wiadomo, że lepiej już tak na ósmym poziomie mieć jakiś taki skill, nie wiem, czterdzieści, żeby się dało expić, później jakieś tam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt sobie załatwić. E, no a na pacu chyba nie ma z tym problemu, bo offline play. Krzysztof Szczuraczek pyta, jak odnosisz się do letniej aktualizacji, konkretnie różnic między runkami kupionymi a stworzonymi przez graczy, jaki procent powinna stanowić różnica w damage'u, leczeniu? E, powiem tak, z tego co się orientuję, to będzie chyba dziesięć procent i myślę, że jest to jak najbardziej odpowiednie. Bo gdyby zrobili więcej, no to sorry bardzo, takich e, graczy z dwusetnym levelem to by nawet nie ruszyło, powiedzmy, a ci gracze, którzy muszą kupować runki, bo nie mogą ich za bardzo robić, bo niektórzy wiadomo, najpierw przed huntem używają manasów i robią runki, to jeszcze im level wpada, a no słabsi gracze by nie mieli takiej opcji, po prostu by bili mniej, co by było dla nich trochę no słabą opcją, ale runki leczące na pewno trzeba poprawić, bo spójrzmy prawdzie w oczy, praktycznie nikt z nich nie korzysta. A więc coś z nimi trzeba zrobić, nawet żeby leczyły więcej niż kiedyś. Pietrofałski pyta, jaki jest stan twojego tibijskiego konta, ile masz kasy? A więc sobie zajdziemy chyba do D P. Mm. Z tego co się orientuję, oprócz hajsu, no oczywiście itemów, to gdzieś mi się tam wala cała masa w depo. Mam jeszcze scrolla zapasowego oczywiście, fajnego. E, a teraz to chyba było czterdzieści sześć i pół, zaraz zobaczymy. E, ale możecie zobaczyć, mam scrolla fajnego, już sobie załatwiłem. czterdzieści sześć przecinek siedem K K. Więc chyba nie jest źle. Jeszcze się poprawię. <laughs> Szczególnie gdy już zacznę normalnie grać, bo level się mało ruszał, nadrabiałem głównie w marke-, na markecie. Dobra, staniemy sobie tutaj. E, Kenisek pyta, nie chciałbyś pograć inną profesją? Poszukuję ludzi do Team Huntów na Candy. Em, no czasami sobie pogrywam dzisiaj, wiem, cztery levele z orkiem na przykład. Jeśli chodzi... Chociaż nie, to będzie jeszcze inne takie pytanko. No, czasami może i fajnie tego pograć, ale jednak Knight to jest to, czego <laughs> mi trzeba, że tak powiem. A właśnie odnośnie tych Team Huntów na Candy, to właśnie ta glidia może powstanie. Bo zresztą chciałem też jeszcze zwrócić uwagę na to, że ja często spotykam graczy, no oczywiście nie kojarzę, ale tak sobie idę, patrzę, dziesiąty level, raz pięćdziesiąty, sto pięćdziesiąty, a może nawet trzysetny. W ogóle pierwszy raz coś do mnie napisali i okazuje się, że właśnie znają mnie z YouTube'a, więc wiem, że gracze są, tylko im po prostu nie zawsze do mnie piszą, czasami po prostu jak mnie spotkają dopiero. Eee, D. Strzegiel pyta, czy nagrasz kiedyś odcinek z Casti T V? Mm, tutaj Lord Jackal ci odpisał, nie wiem czy nie grają na różnych serwerach. No i tak, oczywiście gramy na różnych serwerach, a więc no opcje jakieś są, wiadomo, że test serwer, bo na test serwer może wbić każdy z każdego serwera, e, albo jakiś tam poradnik, nie wiem. E, jeśli byście mieli jakąś opcję, to oczywiście możecie napisać propozycję, bo ja oczywiście na taką formę współpracy byłbym raczej otwarty, odpowiednią, ale to raczej piszcie, jeśli już chcecie, to do Castiego, bo nie wiem, czy byście na przykład jego przekonali i w jaki sposób, bo właśnie nie wiem, jak to by miało wyglądać. Może coś o aktualizacjach, ale to tylko test serwer, wiadomo. Um, Ikarosik Hech, powiedz mi, jak chuj haknął mnie przez T S trzy. Eee, odpowiem krótko, eee, nie wiem. Eee, możliwe, że właśnie cię zhakował jakby w inny sposób, bo tak ci się po prostu wydawało, ale nie znam się na tym. Eee, Schtikarn. Jestem byłym graczem. Opowiedz o plusach i minusach dzisiejszej Tibii, czy warto w nią nadal grać? E, powiem tak, no na pewno plusem jest to, że dodali masę różnych expowisk, niekoniecznie każde są fajne, ale myślę, że takie no deplingi na przykład to jest coś z tych, no powiedzmy prawie nowszych, a ten patch to już naprawdę coś pięknego, a więc myślę, że no warto. Wiadomo, to nie jest to samo co ta stara Tibia, to trochę zupełnie co innego, ale myślę, że warto. Ehm, chociaż na facu to tak wiadomo, trochę mniej, bo to tak, ale na pacu na pewno. Chociaż fac oczywiście tak, żeby zacząć, a później się rozkręcić może na pacu. Ehm, tutaj Emil sobie Sobocieński coś napisał, ale to chyba odnośnie właśnie tego komentarza. Wiem, robiłeś poradnik dla Knighta, ale gdzie mogę zarobić na E K? Tutaj jakiś O T S, nie zrozumiałem do końca, ale wiem, że na Knighta oczywiście poradnik jest i będzie jeszcze dla wyższych leveli, są poradniki jak zarobić, jeśli chodzi oczywiście o Ryly Tibie. No, coś się nie znam. The Player Boy dwieście pięćdziesiąt dwa pyta, gdzie hardcore hunty? Hardcore huntów nie ma, czekajcie chwilkę. E, nie ma, bo no gorzej z graczami, na przykład Alice i Michniok ostatnio nie pogrywają, może na nich jeszcze trafię, ale wiem, że um, niektórzy moi koledzy z powiedzmy z dawnej gildii nadal grają i mają swoje tam gildie, w których jest nawet sporo graczy. Myślę, że się do nich przyłączę w kwestii huntów, jak będą nie potrzebowali, a więc e, jakieś może hardcore się pojawią, to się okaże. Ehm, Zresztą do tego nie trzeba wiele, jakby mój brat grał, to jeszcze jakiegoś druida i już. Czy pokażesz, e, a więc myślę, że się pojawią, ale no o to raczej ciężko, bo wiadomo, to nie zależy tylko ode mnie. Czy pokażesz dodany w nadchodzącym update'cie Hero Cave? To na pewno. E, to jest jedno z najbardziej interesujących spotów, które wam chcę pokazać. Ogólnie spotów dodali chyba z trzydzieści, ja na test serwerze sprawdziłem z piętnaście i ten mi się najbardziej spodobał, a więc na pewno się pojawi. I to chyba w miarę szybko, chociaż najpierw musiałbym zobaczyć, jak tam bardziej to wygląda z lotem i tak dalej. Gdybyś umiał zmienić profesję twojego maina, to byś ją zmienił? Jeśli tak, to na jaką? E, myślę, żebym nie zmienił, e, bo się przyzwyczaiłem do Knighta, lubię nim grać, to jest jednak taka postać trochę odwzorująca mój styl gry. E, ale jeśli jakby powiedzieć, tutaj trochę zmienię twoje pytanie, jeśli musiałbym zmienić, to myślę, żebym grał Sorkiem. E, Szymon P L. Opowiedz o ekspozycjach przeznaczonych dla wysokopoziomowych graczy, F A C konkretnie dla Palka. Nie licząc poradnika od ósmego do setnego, e, to wymieniłem, no na tym poradniku wymieniłem praktycznie wszystko i poza tym zostają tylko Warlocki na Demonie i Losty na Kazo. To chyba tyle, no niestety.
Czy z... Baszamo pyta, czy zrobisz poradnik z miejscami do profitu dla M S-a? No poradniki są, czy jakieś specjalne dla M S-a będą? Nie wiem. Krystian Markiel pyta, na którym levelu opłaca się kupić pac? Jeśli chcesz nadrobić jakby na następnego scrolla, to myślę, że dobrze jest mieć osiemdziesiąty, albo jak dużo grasz, to sześćdziesiąty nawet, bo weźmiesz sześćdziesiąty masz, wbijesz szybko osiemdziesiąty i zaczniesz zarabiać na tych goimasach, taskach, na piratów i tak dalej, nekro. Ale jeśli chodzi o takie, że i tak ci wiesz, że nie zdążysz z tym premium scrollem, no to tak naprawdę ciężko stwierdzić, no już nawet na ósmym levelu niby można zacząć pójść na te swamp trolle, fajnie pieniążków wpada. Ale no lepiej chyba jednak poczekać chociaż na czterdziesty, a żeby nadrobić hajs to osiemdziesiąty. E, Lepshot albo Webshot pyta, e, Lepshot Bacik, która aktualizacja według Ciebie była najlepsza? Najlepsza, chociaż wtedy nie grałem, ale wiem, że to było Zao, bo bez Zao to ta gra by wyglądała zupełnie inaczej. I powiem wam tak, że jak ja grałem na... miałem setny level czy coś takiego, to właśnie wtedy mnie bardzo wciągnęła Tibia, gdy robiłem te questy na Zao, expiłem na tych Lizardach, Brimstone Bugach, Drakenach, czym tamkolwiek było, robiłem Wotę, em, The New Frontier i tak dalej. To jest naprawdę dobre, ale jeśli chodzi o te, podczas których grałem, to na pewno bardzo dobra będzie właśnie ta najbliższa. Czy E D według Ciebie jest e, dobrą postacią na daily Tibie? No jest postacią jak każda inna, bez niej partia nie istnieje, bo musi leczyć Knighta. Um, ale jeśli chodzi o solo granie, to nie jest aż takie wygodne, powiem tak, ale można. I no, bez E D-ków się wiadomo nie obejdzie. Nie wiesz, kto sela pacja po dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych? Nie, nie wiem. Od którego levela ma na E D można dobrze profitować? No profitować można i na ósmym levelu, i na pięćdziesiątym. Ale tak dobrze, no to myślę, że jak już zaczynasz tak fajnie bawić się z Knightem na jakichś dobrych miejscówkach, czyli tam osiemdziesiąty, setny. I ostatnie już chyba pytanie, D R Kus pyta, czy powstaną nowe serie dla graczy bardziej zaawansowanych, tak zwany poradnik gdzie expić profesja sto, dwieście level. Ja o tym wspominałem, nawet było głosowanie na ostatnim poradniku, ale widocznie nie zerknąłeś, chociaż to ja ci się nie dziwię, bo to był poradnik dla druida, a skoro grasz Knightem, to już tak i to z wyższym levelem to niekoniecznie. E, ale tak, pojawi się taki poradnik i to właśnie będzie następny. Następny będzie Knight, chyba później druid. Eee, I to jest pewne. Dobra, podsumowując... Nie, raczej już nie podsumowując. E, chciałbym, żebyście napisali w komentarzach oczywiście, na jakie ekspowisko najbardziej liczycie, które bym miał pokazać po update'cie. E, ja postaram się jakoś rozważyć te wasze opcje, żeby od tych ekspowisk zacząć. Em, Możecie też coś napisać z jakąś inicjatywą, co by jak mm, odnośnie tej glidii, czy jakby to miało powstać, jakby to miało, nie wiem, no naprawdę. Eee, no. I to było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki, komentarza, jeśli macie ostatecznie jakieś pytania, to zadawajcie do niedzieli, bo w niedzielę, no, ostateczny termin będę dopiero za tydzień. Trzymajcie się, cześć.